Prawdę mówiąc, kiedy dowiedzieliśmy się, że kolejna odsłona Kingsman nie będzie trzecią częścią, tylko będzie prequelem do poprzednich dwóch, to byłem nieco zmieszany, bo czy potrzebujemy wiedzieć, jak do tego doszło?
Nie wiem. Z tą nową odsłoną Kingsman, oczywiście znowu w reżyserii Matthew Vaughna, jest o tyle ciekawie, że faktycznie jest to prequel, ale taki, który nie jest bezpośrednio przed tym, co rozgrywa się w znanych nam już filmach, a znacznie bardziej cofa się w przeszłość, do samych początków tej agencji i tego, co było przed nią.
Tak, co doprowadziło do tego, że powstała w ogóle agencja Kingsman?
I choć teoretycznie akcja filmu rozpoczyna się w roku chyba 1902, zdaje się, to większa jego część, właściwie ta główna, rozgrywa się w latach prowadzących do I wojny światowej i w trakcie I wojny światowej.
Mhm. Tak, bo tam mamy taki dosyć solidny przeskok czasowy od naszego małego głównego bohatera, który już dorasta.
O ile można powiedzieć, że to on jest głównym bohaterem. Jeżeli chodzi o głównych bohaterów tego filmu, to skupiamy się na Orlando Oxfordzie i jego synu Konradzie, z rodu Oxfordów, więc wiadomo, że mamy do czynienia z arystokracją, a w rolach bohaterów drugoplanowych mamy też m.in. ich służbę.
A cała inba kręci się wokół tajemniczej organizacji zrzeszającej największych wilanów ówczesnego świata, łącznie z Rasputinem, Leninem i tak dalej, i tak dalej.
Matą Hari,
Matą Hari, którymi dowodzi tajemniczy jegomość skrywający się w cieniu. I tutaj już można mieć przypuszczenia, czy lecimy bardziej w stronę Jamesa Bonda i Blofelda, czy tutaj będziemy mieć do czynienia z jakimś tam zwrotem akcji, powiedzmy, kto stoi za tym wszystkim.
tajemniczy Szkot ukrywający się na najwyższej górze świata.
Tak. I tutaj, co bardzo ważne, to już w pierwszych minutach filmu mamy takie dosyć dramatyczne wydarzenie, czyli ginie żona Orlando, granego przez Ralpha Fiennesa, co jest takim wydarzeniem, które będzie rzutować na podejście tej postaci do wielu różnych wydarzeń później.
On składa obietnicę swojej żonie, że nie dopuści do tego, żeby jego syn zobaczył wojnę. On zresztą sam jest pacyfistą, sam przeżył straszne rzeczy na froncie, więc kiedy zbliża się to widmo I wojny światowej, to starają się różnymi sposobami, bo przecież mają wysoko postawionych przyjaciół, doprowadzić do tego, żeby ich to nie dotknęło, powiedzmy bezpośrednio, albo w ogóle zaradzić temu wszystkiemu.
Tak. A i tutaj możemy bardzo płynnie przejść do postaci syna, który ewidentnie jest patriotą, który chce brać udział w tych działaniach wojennych jak najbardziej intensywnie na froncie.
I przede wszystkim chce w końcu sam zacząć decydować o tym, co robi, bo jest wychowywany pod kloszem.
I na bazie tego konfliktu jest budowana przynajmniej połowa tego filmu i jest on faktycznie wygrywany całkiem interesująco, jeżeli chodzi o samą relację. To znaczy wierzy się przede wszystkim w determinację postaci granej przez Ralpha Fiennesa. Wiadomo, z czego to wynika i dlaczego takie decyzje podejmuje.
On jest wspaniałym aktorem i można uwierzyć we wszystko, co on gra.
To prawda.
Więc nawet w bardzo nie do uwierzenia oparach absurdu w samego tego bohatera da się wierzyć i w jego motywację.
A tych będzie tu sporo. Natomiast wszystko, co jest dookoła, czyli próba rozpracowania tego stowarzyszenia złoli, jest, powiedziałbym szczerze, mało absorbująca.
Ja bym powiedziała, że jest bardzo grubymi nićmi szyta i to jest okej, bo w tej serii nie takie rzeczy się zdarzały. Problemem jest to, że trochę się rozchodzi w tych szwach.
To się wszystko absolutnie rozłazi, ponieważ brakuje tutaj jakiegoś jasnego kierunku, jakiegoś konkretnego tempa. Mamy do czynienia z mnóstwem wydarzeń, które są bardzo dynamicznie cięte. Przeskakujemy od wątku do wątku i ostatecznie, kiedy kończy się film, to zdajemy sobie sprawę, że większość z tego nie miała tak ogromnego znaczenia. Raczej są podyktowane tym, że mamy tutaj do czynienia z jakąś taką, powiedzmy, satyrą historyczną, z takim właśnie przerysowanym, bardzo over the top spojrzeniem na to, co się działo w tamtych czasach.
Ja wiem, że niektórym takie podejście będzie bardzo pasowało, bo satyryczne podejście do wydarzeń historycznych może być przeprowadzone bardzo dobrze, jak na przykład w Jojo Rabbit. Dla mnie i z mojej perspektywy to wszystko, co udało się w filmie Taiki Waititi, to tu się nie udało, ponieważ ten film cierpi bardzo na taką nieprzystawalność tonalną. I to, że kontrastuje się tutaj bardzo dramatyczne wydarzenia, no bo to, co dzieje się na froncie na przykład, w połączeniu z tym, co dzieje się za chwilę gdzieś tam zupełnie indziej, tworzy bardzo duży kontrast. I tak jak zwykle uważam, że kontrast może bardzo dobrze wpływać i tym bardziej podkreślać to, co dzieje się w filmie,
W komediodramatach na przykład.
tak tutaj to jest chwilami chybione. To trochę zależy od waszego poczucia humoru, czy akurat to trafi, czy siądzie. Mi wiele razy nie siadło niestety, a bardzo chciałam, żeby siadło.
Dla mnie z tym filmem jest trochę tak, że on ma właśnie zaburzony balans. To znaczy ta satyra idzie o dwa kroki za daleko i dramat idzie o dwa kroki za daleko i one nie potrafią spotkać się gdzieś w międzyczasie.
Zanim oczywiście dojdziemy do akcji głównej, no to musimy rozpracować pojedyncze jakieś tam działania, łącznie z zamachem w Sarajewie na przykład, czy z uwodzeniem prezydenta Stanów Zjednoczonych przez Mata Hari.
Mhm.
I niektóre z tych wątków są bardzo rozciągnięte i zajmują, nie wiem, po 15, 20 czy 30 minut nawet tego filmu, a inne są skwitowane dosłownie dwoma zdaniami, jedną akcją i jedziemy dalej.
Tak.
I tutaj mi się trochę wydaje, że ten balans pomiędzy poszczególnymi elementami składowymi tej intrygi jest zaburzony. I tak jak ogromną frajdę przyniosła mi walka, powiedzmy, z Rasputinem, bo jest absurdalna, ale zagrana z takim luzem.
Time to dance.
Ten film ogląda się trochę tak, jakby Matthew Vaughn miał masę pomysłów i postanowił z żadnego z nich nie rezygnować. A zróbmy jeszcze to, a zróbmy jeszcze to, a zróbmy jeszcze to, wrzućmy to wszystko tutaj, wymieszajmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ostatecznie przez 3/4 seansu oglądałem ten film z takim umiarkowanym zaangażowaniem, żeby nie powiedzieć gorzej. A w końcu dopiero gdzieś w okolicach właśnie tego finałowego aktu, tego trzeciego aktu, dopiero złapałem jakiegoś bakcyla, ponieważ tam wreszcie zaczęły się pojawiać takie elementy, takie motywy, które znałem z poprzednich filmów i których trochę oczekiwałem po tym filmie. To wszystko, co poprzedzało te wydarzenia do pewnego dramatycznego momentu, było dla mnie totalnie chybione, totalnie przestrzelone.
Jest wiele takich elementów. Uważam też, że jest wiele takich, które przyniosą bardzo dużo, tak jak już powiedziałam, frajdy, zabawy, fanu.
Mhm.
Nawet same te choreografie z parasolkami czy tam z laską nawiązują do tego, co już widzieliśmy w tej serii. Potrafią sprawiać przyjemność i potrafią wyglądać dobrze. Tak jak mówisz, że gdzieś tam w finałowym, powiedzmy, akcie złapało to twoje zainteresowanie?
Akcie.
Ja też tak uważam, że tam dzieje się coś, co ma ręce i nogi i ma sens jakiś logiczny, powiedzmy.
Tak. No, na miarę tego filmu i tej serii oczywiście.
Tak sam twist i ten <laughs> wielki reveal jest tak absolutnie położony moim zdaniem. Nie ma tam żadnego napięcia. My od pewnego momentu wiemy, kto za tym wszystkim stoi. I robienie z tego wielkiego wydarzenia na koniec, bo tak to jest pokazywane, mija się tutaj zupełnie z celem.
To z jednej strony, z drugiej strony jednak mimo wszystko Matthew Vaughna utożsamiałem zawsze z takim bardzo kreatywnym sposobem ukazywania akcji. Zarówno w pierwszym, jak i w drugim Kingsman było mnóstwo takich scen, które były oczywiście bardzo mocno przegięte, ale mnóstwo tam było takich interesujących pomysłów na to, jak coś pokazać, żeby to było inne, unikalne, jak na przykład ta słynna walka w kościele, powiedzmy, z bardzo dziwnymi kątami kamery, albo walka w samochodzie.
Albo walka w samochodzie. Świetna do tej pory.
I oczywiście można narzekać na plastikowość pewnych rozwiązań, że dużo tutaj w tych filmach jest komputera i nie zawsze wszystko wygląda tak, jak mogłoby wyglądać. I w tym filmie też jest tego bardzo, bardzo dużo, co natomiast mi nie przeszkadza, jeżeli już idziemy w bardzo przerysowane, przegięte motywy, no to to się sprawdza, powiedzmy, na tej płaszczyźnie.
No ale tutaj też tak jest. Tak.
Nawet w tych pierwszych dwóch aktach są sceny, które są interesujące, jest ciekawy sposób na to, jak coś pokazać, jak coś zmontować, bo niektóre te takie dynamiczne montaże też działają moim zdaniem, ale cały czas rozchodzi się tutaj o tempo i o budowanie jakiegokolwiek napięcia.
I mimo że my wiemy, że stawka jest ogromna, to nadal tego napięcia tutaj nie czuć, bo co chwilę się to rozbija jakimiś takimi rzeczami, które nie są w tym momencie potrzebne i tak są potraktowane bardzo skrótowo, więc równie dobrze mogłoby ich nie być.
No nie. Tak. Tak. I to, co jest potraktowane tutaj pretekstowo, staje się tak naprawdę daniem głównym przez większą część seansu. I to totalnie mnie po prostu odpycha od tego filmu. I jest tutaj kilka bardzo ciekawych zagrań. Jest na przykład jeden bardzo mocny wątek dramatyczny, który będzie na pewno zaskoczeniem dla wielu widzów.
Mnie ta scena zupełnie zaskoczyła. W ogóle się tego nie spodziewałam. Miałam takie, że oczekuję tutaj przełamania, ale nie sądziłam, że w ten sposób.
Tak. To jest super. To znaczy, że tutaj są pomysły i ktoś...
I jest miejsce na emocje jakieś.
Jak najbardziej. I od tego momentu faktycznie tych emocji jest też coraz więcej, bo też w bohaterze jest bardzo dużo emocji i to się także udziela.
I niestety przez to, jak bardzo niektóre z tych motywów są rozstrzelone względem siebie i względem samego timeline'u tego filmu, to on chwilami bywa, mimo tych wszystkich fajerwerków, nużący po prostu. Przynajmniej dla mnie był.
Nudny.
Ja wam oczywiście nie zabieram prawa do dobrej zabawy, ale ja liczyłam, że będę bawić się znacznie lepiej.
Mając w pamięci dwa poprzednie filmy, chociaż drugi też jakby idealny nie był, no umówmy się, ten pierwszy był świeży, fajnie było jednak się zatopić w to takie kino szpiegowskie, powiedzmy, z przymrużeniem oka, z tymi właśnie efektami specjalnymi, z tym przegiętym motywem finałowym i tak dalej, i tak dalej.
No drugi nie.
I trochę spodziewałem się po prostu czegoś podobnego po kolejnym filmie, takim, który będzie nas prowadził w tamte rejony. Nawet jeżeli komiks, pierwowzór wyglądałby identycznie jak ten film pod kątem fabularnym, to tutaj wyłącznie się rozchodzi o tempo. Ile czasu poświęcamy na ten wątek, ile czasu poświęcamy na ten wątek, jak łączymy te wszystkie wątki, żeby one były spójne i żeby nas gdzieś prowadziły tak pod kątem emocjonalnym.
Bo tutaj mimo, że historia jest dosyć jasna, to jednak ma się takie poczucie, że ja do końca nie wiem, co ty chcesz mi powiedzieć w filmie. I ja wiem, że cały czas się tutaj czepiamy poszczególnych wątków, tej równowagi tonalnej i tak dalej, i tak dalej, bo tak naprawdę pod kątem na przykład aktorskim ja nie mam się zupełnie do czego przyczepić i wszyscy właściwie, którzy tutaj grają, robią co mogą z tym scenariuszem i trochę naprzeciw są.
Mhm. Znaczy tak.
<laughs>
Tak, zdecydowanie aktorzy wyciągają te postacie, tych bohaterów, chociaż ja osobiście miałem tutaj skojarzenia z jakimś takim uchem prezesa przeniesionym 100 lat wcześniej.
O, jedna scena 100%.
<laughs> I te kostiumy też są takie czyściutkie i to wszystko jest takie, powiedziałbym, właśnie plastikowe odrobinę pod kątem efektów, pod kątem tego, jak pokazują tę wojnę, mimo surowości samych starć.
No ale też scena jak z Wonder Woman, no.
Tak, bo tutaj jest taka scena, która jest żywcem wyjęta z Wonder Woman albo z Przełęczy Ocalonych. Ona ma być epicka, ma być większa niż życie, a wychodzi trochę komicznie i jeszcze w dodatku jest spuentowana w taki sposób, jakby miała być komiczna i po raz kolejny wychodzi ten właśnie rozdźwięk jakiś taki Problem tonalny.
No nie wiem, no my, jak słyszycie, <laughs> nie jesteśmy specjalnie zadowoleni.
O.
I ja nawet nie mówię o kierunku, bo uważam, że to akurat był całkiem niezły pomysł, żeby to umieścić w tych czasach i żeby opowiedzieć, jak do tego doszło. Mnie nie odpowiada sposób.
Tak, zgadzam się, ale ostatecznie po samym seansie stwierdzam, że w takiej formie ja tego nie potrzebowałem. Niezależnie od tego, czy znalazłem tam jakąś wartość, czy były tam jakieś ciekawe sceny, które gdzieś tam zapamiętam po seansie, to ja tego nie potrzebowałem. Wolałbym trzecią część z Egertonem, którego już polubiłem, coś zostało ustanowione, domknijmy trylogię, na cholerę mi ten prequel.
To prawda. No. Ja przyznaję, że nie mam absolutnie żadnej potrzeby, żeby ten film powtarzać. Jeżeli, to bardzo chętnie obejrzę sobie ponownie scenę z Rasputinem podczas uczty, bo
Z tym jak lizał blizny?
nie, no bardziej
Bo ta scena mnie rozłożyła na łopatki.
z tym, jak walczył tańcząc na stole.
Nie wchodźmy dalej w szczegóły. Jesteśmy raczej rozczarowani, więc nie będziemy wam polecać z czystym sumieniem tego filmu. Jeżeli jesteście fanami tej serii, to i tak pewnie zobaczycie, więc...
Ale ja też nie odradzam. Myślę, że możecie tam znaleźć coś dla siebie, co sprawi wam radość po prostu.
No więc ja odradzam, szkoda czasu. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Oczywiście dawajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat tego filmu, jeżeli już go widzieliście, a jeżeli nie, no to sami wiecie.
No i dawajcie znać, jak sądzicie, o czym powinien być następny film z serii Kingsman, bo sądzę, że pojawią się.
Szczególnie zważając na scenę zamykającą film i jaka tam postać się pojawia, no to nie obchodzi mnie to. Tym optymistycznym akcentem kończymy i do zobaczenia w następnych odcinkach.